Kim jesteś? Czy wiesz tak naprawdę, kim jesteś? Nie pytam, jak masz na imię. Nie obchodzi mnie, gdzie mieszkasz. Nie ma znaczenia, ile masz lat. Nie pytam, czym zajmujesz się zawodowo, ani jakie role w społeczeństwie pełnisz. Nie obchodzi mnie, czy jesteś mężem, czy żoną, czy matką, córką, synem, bratem, dziadkiem, bo nie o to pytam. Pytam, kim jesteś. Nie, nie pytam, jakie skończyłeś studia, jaki zawód wykonujesz, jakie masz tytuły. Pytam, kim jesteś. Więc powiedz mi, jeżeli spytam, kim jesteś, co odpowiesz? Że jesteś miły? Że jesteś sympatyczny? O to też nie pytam. To są tylko rodzaje zachowań względem innych ludzi. Nie pytam też, co mówią twoi przyjaciele. Ani nie pytam, co mówią ludzie, którzy cię nie lubią. Pytam, kim jesteś. Nie pytam, jak wiele w życiu poświęciłeś. Nie pytam, ile zrobiłeś dla innych ludzi. Pytam, kim jesteś. Nie pytam, jak się czujesz, co myślisz, tylko kim naprawdę jesteś. Nie pytam o twoje poglądy polityczne, o twoją wiarę. Czy naprawdę to cię tak określa? Pytam, kim jesteś. Porozmawiaj ze sobą. Dowiedz się, kim jesteś. Nie chodzi o to wszystko, co na zewnątrz. Nie chodzi o twój wiek, o twoje tytuły. To totalnie nie ma znaczenia, kiedy ty nie rozmawiasz ze sobą, kiedy nie masz relacji z własnym wnętrzem, kiedy nie odkrywasz każdego dnia, jak barwną istotą jesteś. Jeżeli na pytanie, kim jesteś, odpowiadasz, czym zajmujesz się zawodowo, jakie role w społeczeństwie pełnisz, jaką masz płeć, wiek czy narodowość, to tak naprawdę nie masz pojęcia, kim jesteś. To może boleć. To może boleć, ale brak świadomości w ciągu całego swojego życia tego, kim naprawdę jesteśmy, boli o wiele bardziej. Niewykorzystany potencjał, nieodkryte talenty, schowane głęboko w środku serca marzenia. Odkryj to. Dowiedz się, kim jesteś. Nie pozwól, żeby określało cię coś, z czym do końca się nie utożsamiasz. Zajrzyj w swoje serce, a znajdziesz wszystkie odpowiedzi. Czasem to wymaga czasu, czasami jest to trudne, ale uwierz mi, warto. Zadaj sobie pytanie, kim jestem i nie bój się usłyszeć odpowiedzi.